Dzień dobry. Witam jeszcze z Solca Zdroju. Udało mi się w tutejszych delikatesach centrum kupić e, między, między różnymi żywcami tyskimi stał lager z Cieszyna, z browaru zamkowego. Jak widzicie, już logo po zmianach, nazwa też, bo teraz to się nazywa Browar Zamkowy i Cieszyn, logo jest nowe, nowa cała grafika. Tamta, podkreślam, była moim zdaniem o wiele ładniejsza. Ta jest dosyć średnia. Kapsel. I to jest lager. To jest lager, potrójnie chmielony lager z brzeczką jedenaście i pół, z czego zrobili pięć procent alkoholu, czyli całkiem dużo. Znaczy będzie mało cukrów miało, więcej alkoholu. Potró-, potrójnie chmielone, co podkreślają, chwalą się nagrodami z dwa tysiące dziewiętnastego roku z konkursu browarów piw rzemieślniczych. No cóż, nie wymienili tutaj, jakie to chmiele. Pewnie w tym pod znaczkiem jest, ale już nie wchodziłem, nie pamiętam. Pamiętałem, ale zapomniałem, możecie sobie sprawdzić, jakie to są chmiele. E, Okej. Ważne jak to pachnie, jak to smakuje. Pierwszy zapach nie jest zbyt zachęcający, to znaczy jest właśnie dosyć piołunowy, łopianowy, znowu piołunowy. Bardziej, no zgaduję, że z chmieli oczywiście. No, pachnie, nie pachnie jak lager, brak, w zapachu brak tych nut słodowych. Powiedziałbym, że w zapachu bym strzelał, że to jest jakieś I P A. Piana średnio i drobno pęcherzykowa. Kolor dosyć jest wygazowany, jak widzicie. Jak trochę jak woda mineralna się zachowuje. Kiedyś miał tak, e, kiedyś złoty, kiedyś, kiedyś jak jeszcze Złoty Bażant był piwem w miarę, bo nie był koncerniakiem, to mniej więcej taki miał kolor i tak gazował dokładniej, tylko że smakował. No, dosłownie gaz idzie jak z szampana albo z oranżadówki. I dosyć gru-, grube są te pęcherzyki, które idą. Dziwne. Na lagera. Z kufla trochę, trochę lepiej pachnie, aczkolwiek to idzie w trochę mydlaną stronę troszeczkę. Tak.
W smaku jest lepiej niż w zapachu. Na szczęście. Piwo jest delikatne. Zapach sugeruje, że te chmiele będą jakieś potężne od razu na wejściu. Tak nie jest. On delikatne jest na wejściu. Ale za chwilę pojawia się goryczka. Ta goryczka właśnie teraz odwrotnie. W drugiej części jest większa. Smakuje jak lager. Może nawet jak pils trochę. Może jak pils. No, to w ogóle nie ma ciała to piwo. Jest takie bezcielesne, dosyć wodniste. To nagazowanie jakby jest obok tego piwa. Tak dziwnie jest, jakby jest... Jest niby fajnie, ale ono nie stanowi całości. Te elementy tego, tego piwa, elementy tego piwa nie stanowią całości. Jakby wszystko było oddzielne. Wygazowanie, piana, yy, chmiele, słody, woda, tak? Nie czujesz złączenia tego. To jest jakby wszystko osobno, rozdzielone. I to jest coś, co jak pierwszy raz piję to piwo, co mi, co mi w, w tym piwie przeszkadza. Natomiast łatwo się pije, jest, mówię, jest gładkie, takie swobodne. No i co, cóż, no, nie powala, ale, ale nie rani. Nie powala, ale nie rani. I tym akcentem zakończę doniesienia z Solca. Pa!